Czy kiedykolwiek obudziłeś się rano, czując się zagubiony, zmartwiony tym, co dzień może przynieść, a nawet zestresowany wyzwaniami, które wiesz, że będziesz musiał stawić czoła? Czy kiedykolwiek pragnąłeś rozpocząć dzień z odnowioną energią, pewnością siebie i pewnością, że Bóg poprowadzi każdy twój krok? Dziś chcę podzielić się z tobą czymś potężnym, poranną modlitwą, która potrafi otworzyć drzwi do błogosławieństw przez cały twój dzień. Biblia przypomina nam, że każdy poranek jest boskim darem, okazją do rozpoczęcia od nowa i życia zgodnie z wolą Bożą. W Psalmie sto osiemnaście dwadzieścia cztery czytamy: To jest dzień, który Pan uczynił. Radujmy się i weselmy się w nim. Rozpoczynając dzień od modlitwy, zbliżasz się do tej obietnicy, pozwalając, aby boska obecność kierowała twoimi decyzjami, wzmacniała twój duch i przynosiła możliwości oraz błogosławieństwa, które tylko Bóg może dać. Wyobraź sobie, że budzisz się z pewnością, że każda twoja czynność będzie prowadzona, że każde wyzwanie będzie otoczone boską ochroną i że nawet w obliczu przeszkód zostaniesz wzmocniony i prowadzony przez Boga. Ta praktyka przemienia poranek w moment głębokiej komunii, przygotowując nie tylko twoje ciało, ale także ducha, aby przyjąć to, co najlepsze, co dzień ma do zaoferowania. Dziś poprowadzę cię, aby ta modlitwa stała się codziennym nawykiem, zdolnym przyciągać błogosławieństwa, ochronę i mądrość, czyniąc każdy poranek prawdziwym początkiem zwycięstw i osiągnięć. Kiedy zaczynasz dzień od modlitwy, nie tylko łączysz się z Bogiem, ale również tworzysz duchową przestrzeń, aby błogosławieństwa mogły objawiać się w twoim życiu. Każde słowo, każde podziękowanie i każde oddanie troski wzmacnia twoją wiarę, otwiera umysł na boskie rozwiązania i przygotowuje serce do przyjęcia wszystkiego, co Bóg dla ciebie przygotował. Poranna modlitwa przemienia niespokojne myśli w zaufanie, troski w nadzieję, a niepewność w wiarę. Poświęcając kilka minut Panu na początku dnia, pozwalasz Mu uporządkować twoje ścieżki, wpływać na twoje decyzje i oświecać twoje kroki. Każde działanie i każdy wybór zaczynają odzwierciedlać obecność Boga, a możliwości błogosławieństw zaczynają objawiać się naturalnie. Korzyści duchowe są oczywiste. Spokój w radzeniu sobie z wyzwaniami, rozeznanie w podejmowaniu właściwych decyzji, boska ochrona oraz intensywniejsze dostrzeganie okazji, które pojawiają się w ciągu dnia. Psalm pięć trzy uczy nas: Panie, rano słyszysz mój głos. Rano przedstawiam się Tobie w modlitwie i czuwam. To jest moment, aby powierzyć Bogu swoje plany, marzenia i troski, otwierając przestrzeń, aby mógł rozlać swoje błogosławieństwa.
Każda poranna modlitwa jest krokiem ku otrzymaniu duchowej, emocjonalnej, a nawet materialnej obfitości, zgodnie z wolą Bożą. Praktykując ten zwyczaj, doświadczasz dnia pełnego pokoju, możliwości i zwycięstw. Teraz chcę Cię zaprosić do uczynienia swojej wiary aktywną. Nie chodzi tylko o słuchanie czy oglądanie. Chodzi o działanie. Napisz w komentarzach zdanie. Rozpoczynam mój dzień z błogosławieństwami w Bogu. Ten gest wzmacnia Twoje serce i inspiruje innych do przyjęcia porannej modlitwy jako codziennej praktyki, przyciągając ochronę, mądrość i błogosławieństwa. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego ducha, polub ją i udostępnij komuś, kto potrzebuje rozpocząć dzień wiarą i nadzieją. Biblia uczy nas, że powinniśmy szerzyć Słowo Boże i zachęcać innych do zaufania Jego obietnicom. Zapisz się na kanał, aby otrzymywać więcej nabożeństw, które wzmacniają wiarę, pomagają tworzyć duchowe nawyki i przygotowują ducha do przyjęcia codziennych błogosławieństw. Zamknij oczy i głęboko oddychaj, czując obecność Boga wokół siebie. Panie, wielbię Cię za Twoją wierność, dobroć i stałą ochronę. Dziękuję za ten nowy dzień, za możliwość rozpoczęcia od nowa, za powietrze, którym oddycham, za jedzenie, za zdrowie, moją rodzinę, moich przyjaciół i wszystkie widoczne i niewidoczne błogosławieństwa, które mi dałeś. Wychwalam Cię, ponieważ nawet w obliczu wyzwań jesteś ze mną, wzmacniając mój duch i prowadząc moje kroki. Dziękuję za już osiągnięte zwycięstwa i za lekcje wyniesione, nawet w trudnych chwilach. Niech moje serce pozostanie wdzięczne i otwarte, gotowe przyjąć błogosławieństwa, które Ty przygotowałeś na ten dzień. Teraz, Panie, proszę, abyś wylał na mnie swoją siłę, mądrość i ochronę. Niech każda decyzja, którą podejmę, będzie prowadzona przez Ciebie. Niech każdy mój krok będzie błogosławiony, a mój dzień oświecony Twoją obecnością. Przyciągnij okazję do wzrostu, sukcesu, pokoju i radości i oddal wszelkie zło, wszelkie zamieszanie oraz wszelkie przeszkody, które mogłyby uniemożliwić mi otrzymanie Twoich błogosławieństw. Oświadczam w imieniu Jezusa, że ten dzień będzie dniem błogosławieństw, ochrony i zwycięstwa. Niech mój umysł będzie spokojny, moje serce pełne nadziei, a mój duch wzmocniony. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojej chwały i niech mogę dzielić się z innymi otrzymanymi błogosławieństwami. Panie, niech ta modlitwa dotrze do wszystkich, którzy szukają siły, nadziei i błogosławieństw w ciągu swojego dnia, przynosząc przemianę, radość i zaufanie. Poranna modlitwa nie jest tylko praktyką duchową. To sposób na dostosowanie swojego życia do woli Boga od samego początku dnia. W Przysłów trzy, pięć, sześć Biblia uczy nas: zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie.
Uznawaj Go na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie twoje ścieżki. Modląc się zaraz rano, uznajesz suwerenność Boga, oddajesz Mu swoje plany i troski oraz poddajesz się Jego przewodnictwu. Ta praktyka wzmacnia twoją wiarę, rozwija rozeznanie i otwiera przestrzeń, aby błogosławieństwa mogły objawiać się w ciągu dnia. Wyrobienie w sobie nawyku porannej modlitwy przemienia nie tylko twoje poranki, ale cały twój dzień. Każda modlitwa jest deklaracją zaufania, nadziei i wiary, przygotowując cię do stawienia czoła wyzwaniom z odwagą, mądrością i spokojem. Teraz dokonaj głębokiej refleksji. Które słowo, obietnica lub uczucie najbardziej poruszyło twoje serce podczas tej modlitwy? Podziel się w komentarzach, aby inni również mogli zostać wzmocnieni i zainspirowani do rozpoczęcia dnia z wiarą i zaufaniem. Pamiętaj, polubienie, subskrybowanie kanału i udostępnienie tego wideo to nie tylko cyfrowy gest. To sposób na szerzenie wiary, nadziei i Słowa Bożego, pomagając innym zaczynać dni z siłą, ochroną i błogosławieństwami. Niech praktyka porannej modlitwy stanie się przemieniającym nawykiem, zmieniającym nie tylko twoje poranki, ale cały twój dzień. Każda modlitwa jest aktem oddania, zaufania i głębokiego połączenia z Bogiem. Zakończmy krótką i potężną modlitwą. Panie, powierzam Ci ten dzień, moje siły, moje marzenia i moje troski. Niech Twoja obecność prowadzi moje kroki, Twoja mądrość oświetla moje decyzje, a Twoja ochrona towarzyszy mi w każdej chwili. Niech każdy moment mojego dnia będzie pełen błogosławieństw, pokoju i zwycięstwa. Pozostań w ciszy, czując obecność Boga i pozwalając, by Jego siła i błogosławieństwa wypełniły Twój duch. Niech pokój i ochrona Boża będą z Tobą przez cały dzień i we wszystkie dni Twojego życia. Amen.